Stanisław Ogrodowczyk, dowódca i ratownik OSP Jelenia Góra przy ulicy Wiejskiej.
Jak wasza sytuacja?
No, sytuacja jest bardzo ciężka. Zalało nam po prostu tutaj garaże, cały sprzęt, mundury, wszystko, którego wartość określamy razem z remizą tamtą małą gdzieś koło pół miliona, nawet do miliona złotych. No jest sprzęt zniszczony całkowicie. Zostaliśmy tylko z tymi rzeczami, co mamy na tych samochodach, które działają i co mamy na sobie.
A jednocześnie działacie. Bo...
A jednocześnie tak, jednocześnie działamy, robimy zbiórkę dla osób potrzebujących z powodu powodzi, którzy stracili wszystko. Mamy dla nich dzisiaj, zbieramy dla nich chemię, rzeczy do sprzątania, miotły, łopaty, takie rzeczy, jedzenie, wszystko i po godzinie 17 osoby, które potrzebują naprawdę takie rzeczy, zapraszamy do nas na ulicę Wiejską 85B, bo będą rozdawane te rzeczy.
A tak naprawdę to wy pierwsi pokazaliście, że już jesteście gotowi na teoretyczną powódź.
Tak, my pokazaliśmy pierwsi, bo już od poniedziałku, jak żeśmy słyszeli na ten temat, to żeśmy się szykowali już na ten, tutaj na tę powódź, tak jak tutaj Państwo widzicie, tu mieliśmy magazyn piasku, tak samo i worków i tutaj mieliśmy też masa osób z miasta z Jeleniej Góry, które nam przyszły i pomagało workować i dzięki nam, no żeśmy dużo osób uratowali.
Łukasz Szeszko, Ochotnicza Straż Pożarna w Jeleniej Górze.
To wy jako pierwsi pokazaliście na naszej antenie, że sprawdzacie rękawy, sypiecie worki, przeglądacie pompy i tak dalej, A teraz zostaliście z niczym.
Tak. No te rękawy, które były ostatnio pokazane, to zostały porwane przez ten nurt, który go po prostu no, nikt z nas nie spodziewał się, że w taki sposób woda może tutaj naszą kotlinę zaatakować.
Macie taki wskaźnik specjalny i pobity jest ten niechlubny rekord.
Czy on jest specjalny, to nie wiem, ale po prostu ktoś tam, że tak powiem, tą tradycję tam zaczął, nawet nasi poprzednicy, którzy tutaj użytkowali ten obiekt, a była tutaj rolnicza spółdzielnia produkcyjna, no to my po prostu tylko dopisujemy te daty i już jest ich dość sporo.
I ten poziom był najwyższy.
Tak, ten poziom był najwyższy. No, można powiedzieć, że jeżeli chodzi o te tak kataklizmy, to coraz jest gorzej i przydałaby się jakaś większa profilaktyka i działania, że tak powiem, systemowe, rozwiązania systemowe, które zminimalizowałyby te skutki tych zdarzeń.
Byliście ratować innych, a to was zalało.
No tak, była taka sytuacja, że tutaj można powiedzieć od czwartku działamy w trybie ciągłym, jeżeli chodzi o wypompowywanie, czy to wód na tą chwilę z piwnicy, wcześniej były ewakuacje, wcześniej było workowanie, były inne jeszcze zdarzenia towarzyszące, jeżeli chodzi o te Zdarzenia powodziowe. No i okazało się, że tu jakiś czas się broniliśmy, bo na tamtą chwilę pompy elektryczne nie były do nikomu do niczego potrzebne, bo skupiliśmy się na zabezpieczeniu tych domostw workami z piaskiem, podczas gdy energetyka wyłączyła prąd, a te pompy elektryczne, które tutaj działały, no to ta obrona się w tym momencie skończyła i zostaliśmy po prostu zalani.
Co straciliście i czego wam potrzeba?
Straciliśmy tak naprawdę no, agregaty prądotwórcze, zostały pozalewane, pozalewane mundury, te szafki wszystkie, które tam były na tych garażach, poprzewracały się. W tych szafkach były telefony ratowników, to były rzeczy też prywatne, bo w każdej szafce ratownik ma swoje jakieś rzeczy, wszystko tam się po prostu powywracało, pozalewało. Na tą chwilę cały czas uszkadzamy jakieś odcinki, pompując tą wodę. Teraz byliśmy na pompowaniu o godzinie 9 Szkoły Podstawowej nr 5 na ulicy Lotniczej w Jeleniej Górze i też została uszkodzona, po prostu nie dała rady już pompa elektryczna. Takie rzeczy. Ważna sprawa. Ludzie dzwonią i chcą przekazywać nam pompy, chcą kupić pompy, tylko jest taki jeden dość istotny problem, jeżeli chodzi o straż pożarną. Te rzeczy, które my używamy na pojazdach pożarniczych, muszą być certyfikowane za testem.
Z atestem.
No, nie może to być produkt z Castoramy, dlatego że no, nawet nie mamy podpięć, jeżeli chodzi o armaturę wodną, czy też odcinki wężowe, które mamy na pojeździe, no to po prostu nie jest kompatybilne, tak?
Czyli pieniądze.
I przede wszystkim my nie chcemy pieniędzy.
Mhm.
My chcemy coś, co my jesteśmy w stanie wykorzystać, a jeśli tego nie wykorzystamy, będziemy w stanie przekazać to w dalszym ciągu zdarzeń związanych z tym, czy też z innymi podtopieniami, bo jeżeli dostaniemy, zakładamy 5 czy 6 agregatów, czy też pomp, to te pompy, które rzeczywiście są markowe, mają certyfikaty, one służą 10 lat.
Podzielicie się.
To nie jest to, że ona posłuży 3 razy do pompowania piwnicy i zostanie, że tak powiem, zutylizowana, tylko ona będzie służyła lata. I też apel do mieszkańców, ludzi, którzy mają podtopienia, Ochotnicza Straż Pożarna, czy też Państwowa Straż Pożarna nie wypożycza i nie użycza tych pomp.
Mhm.
To są rzeczy, które muszą być na wyposażeniu pojazdu pożarniczego, one muszą być w każdej chwili dostępne w każdy różny rejon Polski, bo w każdy rejon Polski, czy też każdy rejon miasta możemy zostać zadysponowani i one na tym pojeździe muszą być. Tych rzeczy nie możemy u państwa niestety zostawiać.
Mhm. Pomimo, że zostaliście zalani, nawet nie macie czasu na porządki, bo jeździcie nadal do akcji zalanych, ale też podobno dzisiaj uratowaliście dzikiego ptaka.
No tak, ja akurat byłem na innym wyjeździe, tutaj dostałem informację rzeczywiście od kolegów z jednostki, że po drodze gdzieś przyjeżdżali i rzeczywiście uratowali jakiegoś ptaka.
Sokoła.
Były też sytuacje, że bodajże wczoraj czy przedwczoraj, bo to już od czwartku tych działań to miałem tyle, że nawet nie wiem, jaki jest dzisiaj dzień. Tutaj były też ratowania zwierząt, saren z podtopionych terenów. Jedyne, co tutaj przeżyło tak w sposób w sumie Ciekawe to kaczki, no ale wiadomo, ich gniazda też po prostu też gdzieś tam pewnie popłynęły.
Ja u was byłem w środę albo w czwartek, spał pan od tej pory?
No, jeżeli spaniem, można powiedzieć, nazywa się w ciągu 24 godzin spanie na raty i w sumie tych rat wychodzi, że jest z 3 godziny, no to jest ciężko, no ale można powiedzieć, że w jakimś stopniu też prowadzę firmę, zawiesiłem tą działalność, ograniczam to tylko do kontraktów, które mam ze służbami tutaj policji czy też Straży Miejskiej i na tym się skupiam, z uwagi na to, że no, trzeba dostosować też potrzeby większe od potrzeb mniejszych. Czy ja zarobię 200 czy 300 zł wyjeżdżając do jakiegoś usunięcia pojazdu. Wiem, że też jest tego potrzeba, ale no tutaj, że tak powiem, działania są w wyższym priorytecie.